I grupa męska z numerem 1 wystąpi OSP Krajanka, z numerem 2 OSP Chruścin dwójka, czyli drużyna mieszana, z numerem 3 OSP Osiek, z czwórką Chruścin 1 i piątka Dzietrzchowice. Natomiast dziewczęta z numerem 1 Galewice, z numerem 2 Osiek, z numerem 3 Chruścin, z numerem 4 Lubczyna i z numerem 5 Łubnice. Dziękuję.
Baczność! Spocznij. Na miejsce startu w tył rozejść się.
Startowała drużyna OSP Osiek. Jako następna szykuje się drużyna OSP Chruścin.
Panie komendancie, komendant miejsko-gminny OSP w Wieruszowie melduje jednostki z powiatu wieruszowskiego po zawodach sportowo-pożarniczych. Baczność!
Zawody zostały przeprowadzone zgodnie z regulaminem młodzieżowych drużyn zawodów sportowo-pożarniczych z 2010 roku. Żaden protest nie wpłynął podczas zawodów i nikt nie uległ na szczęście żadnemu wypadkowi. A klasyfikacja przedstawia się następująco. W grupie dziewczyn miejsce piąte z łącznym wynikiem 931 punktów OSP Lubczyna. Z wynikiem 996 punktów OSP Łubnice. Miejsce trzecie z takim samym łącznym wynikiem punktów OSP Osiek. Z łącznym wynikiem 1006 punktów OSP Galewice. I miejsce pierwsze z wynikiem 1018 punktów OSP Chruścin.
W grupie chłopców też startowało 5 drużyn i miejsce piąte z wynikiem 887 punktów OSP Krajanka. Miejsce czwarte z wynikiem 963 punkty OSP Osiek. Miejsce drugie z łącznym wynikiem punktów 1024 OSP Dzieczkowice. I miejsce pierwsze z łącznym wynikiem punktów 1036 OSP Chruścin 1. Dziękuję.
OSP Łubnice.
Gratuluję zwycięstwa na zawodach powiatowych.
Może ten puchar na końcu, żeby to było ten z medalami razem ładniej wyglądało.
No dobra, to nie, to wręczymy, a później zrobi się.
Nie, no sekundkę, sekundkę.
Gratuluję zwycięstwa.
Puchar w imieniu starosty wręczy prezes zarządu powiatowego druh Eugeniusz Książek.
Serdecznie Wam gratuluję. Z wielką radością wręczam Wam ten pamiątkowy puchar w imieniu pana starosty powiatu wieruszowskiego i myślę, że dacie pokaz walki również na zawodach wojewódzkich, które odbędą się w przyszłym roku. Serdecznie Wam gratuluję. Dziękujemy. Wręczajcie. Szanowne druhny i druhowie, zawody sportowo-pożarnicze młodzieżowych drużyn pożarniczych powiatu wieruszowskiego dobiegły końca. Bardzo się cieszę, że wzięła Was tak liczna grupa w tych zawodach. Jest to również dowód na to, że w naszych jednostkach Ochotniczych Straży Pożarnych rosną następcy. To Wy pewnie w przyszłości zasilicie szeregi Ochotniczych Straży Pożarnych. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim Wam za wolę walki i wolę zwycięstwa. Ale zwycięzcą, jak sami wiecie, może zostać tylko jeden. Bardzo serdecznie gratuluję Ochotniczej Straży Pożarnej w Chruścinie. Bardzo serdecznie podziękować panu burmistrzowi miasta Wieruszowa za to, że ufundował poczęstunek dla wszystkich uczestników. Serdecznie dziękuję komendantowi powiatowemu Państwowej Straży Pożarnej za pomoc w przygotowaniu technicznym i przeprowadzeniu zawodu.